Cyrk ten bawi mnie tylko, nie wzrusza. Co ja zrobię, gdy w górze żrą szalej? Siedzą, pierdzą, makaron na uszach. Polska tonie. I co? Pierdzą dalej. Oni zawsze z reformy w odnowę. Słuchaj, durniu, i wierz w te mecyje. Lewe, prawe, środkowe, tęczowe. Kij im w oko, a nawet dwa kije. Same cisną się słowa takie. Niezbyt one są uroczyste. Delikatniej to trochę niż z fakiem? Bez znaczenia. Na czarnej żem liście. Tylko pośmiać się z tego mogę. I nic więcej. Prawda okrutna. Wszystkim stawiam krzyżyk. Na drogę. Pocałujta mnie. Tam, gdzie wójta.